Cześć, witam Cię na kanale Smacznie na talerzu. Bardzo się cieszę, że tutaj trafiłeś. Mam nadzieję, że spodobają Ci się moje przepisy, a jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji kanału oraz włączenia sobie dzwoneczka, aby być zawsze na bieżąco z nowymi przepisami. Dzisiaj na kanale przepis na pyszne ciasto zwane metrowcem lub oliwkowcem. Ciasto jest bardzo delikatne i mięciutkie w smaku, przełożone kremem budyniowym. Do przygotowania biszkoptu potrzebny nam będzie pięć jajek, dwieście pięćdziesiąt gram drobnego cukru, cukier waniliowy, dwieście pięćdziesiąt gram mąki pszennej, trzy łyżeczki proszku do pieczenia, trzy czwarte szklanki mleka, jedna druga szklanki oleju, dwie łyżki kakao oraz szczypta soli. Przesianą mąkę łączymy z proszkiem do pieczenia i dobrze mieszamy. W misie miksera umieszczamy białka oraz szczyptę soli i ubijamy na puszystą pianę. Następnie dodajemy cukier oraz cukier waniliowy i ubijamy do momentu, aż cukier się rozpuści. Dodajemy żółtka jedno po drugim i miksujemy do uzyskania białej i puszystej masy. Następnie cienkim strumieniem wlewamy mleko oraz olej. Zmniejszamy obroty miksera i dodajemy mąkę łyżka po łyżce i miksujemy tylko do połączenia. Połowę ciasta wlewamy do wcześniej przygotowanej foremki. Do drugiej połowy dodajemy kakao, delikatnie mieszamy do połączenia i wlewamy do drugiej foremki. Obie formy z ciastem wkładamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut do tak zwanego suchego patyczka. Do przygotowania kremu potrzebujemy dwa budynie, cztery łyżki cukru, jedną łyżkę mąki pszennej, trzy żółtka, siedemset pięćdziesiąt mililitrów mleka oraz dwieście gramów miękkiego masła. W garnku umieszczamy pięćset mililitrów mleka i na małym ogniu doprowadzamy do wrzenia. A w międzyczasie przygotowujemy pozostałe składniki. W naczyniu umieszczamy proszki budyniowe, cukier, mąkę, żółtka oraz mleko. Wszystkie składniki mieszamy do połączenia. Rozpuszczone składniki wlewamy do gotującego się mleka i gotujemy na małym ogniu do momentu, aż powstanie gęsty budyń. Przykrywamy folią streczową, aby nie powstał nam kożuch i zostawiamy do całkowitego wystudzenia budyniu. W misie miksera umieszczamy miękkie masło, miksujemy przez chwilę, a następnie dodajemy po łyżce wystudzonego budyniu i miksujemy do połączenia składników. Oba ciasta kroimy na kromki o tej samej szerokości. Każdą kromkę ciasta smarujemy kremem i sklejamy ze sobą na przemian kolorami, raz ciemną, a raz jasną.
Jeśli zostanie nam masa, możemy nią posmarować wierzch ciasta oraz boki. Do przygotowania polewy potrzeba nam dwieście mililitrów śmietany i dwieście gramów czekolady. W garnku umieszczamy śmietankę i podgrzewamy na małym ogniu. Kiedy zaczną pojawiać się bąbelki, wyłączamy palnik i wsypujemy posiekaną czekoladę. Mieszamy do rozpuszczenia czekolady. Przestudzoną czekoladą polewamy ciasta i dekorujemy wiórkami kokosowymi. Ciasta przechowujemy w lodówce. Jak widzicie, powstały nam dwa piękne i pyszne ciasta, które można upiec na Boże Narodzenie, na Nowy Rok, na imieniny, na urodziny. One są uniwersalne i idealne na każdą okazję. Życzę Wam słodkich wypieków i do usłyszenia, mam nadzieję, następnym razem.